Cześć, to znowu ja. Słuchajcie, u nas spadło dzisiaj w nocy, tu tego nie widać, tu jest mało, tu może jest, nie wiem, 5 cm świeżego śniegu, ale w górach spadło chyba z 20 albo 30, a więc jedziemy na kawkę do BK'a. Wiecie, jest 15, czas zrobić przerwę w pracy. Patrzcie w ogóle, jak gym wygląda. No jest totalnie zasypany. No dobra, może nie totalnie, ale jest śliczny w tym śniegu. Pokażę wam co nowego w garażu, jeśli chodzi o Samuraja. Tylko muszę wyłączyć muzykę, żeby mi YouTube nie zbanował filmu. Dobra, akurat się skończyła piosenka. Słuchajcie. Wszystkie te blachy, które miałem pokupowane nowe, jakieś to na progi, nadkola mi przyszły. Wszystko zostało wypiaskowane, zrobione w podkład i dzisiaj w sumie robię z pasem tylnym. Tu jest na górze, no bo tu jest cieplutko i się suszy właśnie ten podkład spawalniczy. Też cały został, widzicie, rozebrany na dwie części. Pokażę wam foteczki, bo na fotkach to będzie fajnie wszystko wyglądało. A więc został... Kupiłem go jako nowy, znaczy kupiłem. W sumie to go dostałem. Długa historia. Bardzo dziękuję osobie, która, że tak powiem, się do tego przyczyniła. Dostałem pas do Jimmyka, do Samuraja znaczy. I on jest nowy, <laughs> tylko że ma 30 lat. Ktoś go po prostu trzymał w magazynie chyba z 30 lat i zdążył skorodować w tym czasie jako nowy produkt. A więc go rozłożyłem, dałem go do piaskowania, trochę go poprzerabiałem, musiałem tam trochę otworów w nim zaspawać. Zrobiłem to wszystko tak, żeby to jak najmniej po prostu wilgoci się dostawało gdzieś tam przez jakieś otwory, które w nim oryginalnie są. Wypiaskowałem go, jest właśnie w podkładzie i dzisiaj go chyba będę łączył. I jak złączę ten pas, to jest po prostu mega duży krok do przodu, bo wtedy mogę go tutaj w końcu wspawać. Mogę usunąć te wzmocnienia, które mi trzymają budę, żeby się w jakiś tam sposób nie ruszyła. I mogę składać podłogę. Podłoga leży tutaj, to ostatnio w sumie Wam pokazywałem. No i będzie duży postęp. Co z nowości? W sumie mój garaż Wam pokazywałem, także już wiecie, jak wygląda, ale nie pokazywałem Wam dziupli, tylko tutaj muszę troszeczkę Was tak oszukać i Wam nie pokazać całej. Nie chcę po prostu, żebyście widzieli wszystko, co tu mam. Różni ludzie oglądają moje filmy, ale mam nowy kompresor. Znaczy kompresor, butla jest stara, tylko że ten kompresor, ta cała aspa, ona mi umarła jakiś czas temu. Ci, którzy znają polskie narzędzia, jakieś tam PRL-owskie, wiedzą, że to nie są zbyt dobrej jakości kompresory. Padł mi ten kompresor i działałem tylko na takim małym wypierdku. Tylko że ten mały ostatnio też mi padł i już w ogóle nie mam kompresora.
Ale tak się udało, że mam tutaj nowiutki kompresor, chiński co prawda, ale wszystko jest nowe, wszystko jest jakby pasuje jedno do drugiego, ma dosyć dużą wydajność, tam ponad chyba 700 litrów realnej wydajności, także jakieś tam drobne rzeczy będę mógł nim też wypiaskować. Wszystko udało się fajnie poskładać, zarąbiście działa, jestem mega zadowolony z niego. W sumie to go wyłączę, bo jedziemy na kawę, to żeby się tu nie włączał sam. No i co? No i działam dalej z Samurajem. No i idzie to trochę powoli, no bo trochę robię z nim, trochę robię z innymi rzeczami. Trochę roboty przed kompem, trochę oglądania YouTube'a, trochę roboty z innymi jakimiś tam sprawami, no ale jakoś to wszystko idzie. O, właśnie, jeszcze jedna rzecz. Do Jimmyka zrobiłem sobie nowe wahacze. Takie coś. Bo mam dosyć kiepski kąt stworzenia zwrotnicy, a więc zrobiłem sobie nowe wahacze, takie przespawane. I teraz będę testował tulejki z firmy Febest. Miałem wcześniej z Febi i te z Febi wytrzymały jakieś 20 tysięcy kilometrów i się rozpadły. To też jest, wiadomo, Chińczyk, ale pewnie, nie wiem, zobaczymy, może wytrzymają dłużej. Jak dłużej wytrzymają, to będzie super, bo są w sumie tanie. Jest jeszcze firma SKR. Ona ma takie różowo-białe opakowanie i one są bardzo dobre, te tuleje, ale nie mogę nigdzie znaleźć tych, które idą tutaj. Bo tutaj idzie większa tuleja, a tu idą mniejsze. I te są dostępne na Allegro w hurtowniach, ale tych kurde nigdzie nie ma, nie wiem, o co chodzi. No nic, teraz pójdą z Febesta, pójdą te wahacze do Jima, także też się poprawi trochę prowadzenie, bo to dużo zmieni. No i mam nadzieję, że się będzie jeździć lepiej. Dobra, ja się idę przebrać. Nie będę na roboczo jechał do kawiarni, żeby jakoś tam wyglądać. Na razie idę odśnieżyć Jima i się zbieramy. Oczywiście jak trzeba, to kluczyków w stacyjce nie ma. W sumie to nawet więcej jak 5 cm. Zobaczcie, no takie spokojnie. No z 10 cm będzie, nie? Fajnie, fajnie, fajnie. Ja się cieszę, jak sypie śnieg. Jak jest dużo śniegu w górach, to jest ciekawie. W ogóle nie wiem, czy dojedziemy do BK'a moją drogą.
Będzie. Dołożę do pieca, żeby mi nie wystygło. Generalnie od nas do Bikeja taką drogą pół na pół przez las. Jedziemy kawałek po górach, trochę po asfalcie, znowu kawałek po górach. No to tak 20 minut mamy na Biały Krzyż, no nie? A normalnie jak się jedzie przez miasto asfaltem czy tam obwodnicą, no to tak z 40-50 minut się stąd jedzie, a więc jest różnica. No tylko, że jak jest taka pogoda jak teraz, to nigdy nie wiem, czy dojedziemy, no nie? Ale zobaczymy. W ogóle mamy taki komfort psychiczny od czasu, jak jest wyciągarka w Jimie, że w sumie nawet jak się gdzieś nie uda wjechać, no to zawsze można się wciągnąć kawałek. Możemy sobie jakby na więcej pozwalać. Też przez to więcej razy jej używamy, no bo na przykład jest sytuacja, że wiem, że normalnie bez wyciągarki bym tam nie jechał, ale w takiej sytuacji jak ona jest, to mówię, a dobra, wjadę, najwyżej się wyciągniemy. Też mi ktoś tam kiedyś pisał w komentarzach, że gdyby nie ta wyciągarka, to byście gdzieś tam w dupie byli w jakiejś sytuacji. No tak, ale weźcie pod uwagę, że jakbym nie miał tej wyciągarki, to bym się tam nie pchał. Jak na razie Jimem miałem tylko raz, jeden jedyny taką sytuację, że się gdzieś tak wpierdzieliłem, że mi zajęło kilka godzin wyjechanie z tego miejsca. A było to na wiosnę. Pojechaliśmy taką drogą, to była stara droga zrywkowa. I w jednym miejscu była taka kałuża. Wydawało się, że ta kałuża ma centymetr głębokości. Wjechaliśmy do niej, przejechałem do góry. Jakoś się jeszcze udało, nie? Ale jak zjeżdżaliśmy w dół, to już ta kałuża się zrobiła taka miękka, że po prostu nas zassała i auto leżało lekko na boku. W sumie pokażę wam fotkę. Tak to mniej więcej wyglądało. Musiałem brać takie ścięte drzewa, co leżały, kilkumetrowe, robić dużą dźwignię i tego Jima po prostu za tylny hak jakoś pchać. No naprawdę chyba zajęło nam z Anią z 3 godziny, żeby stamtąd wyjechać. I to była sytuacja, w której powiedziałem, że kurde, fajnie by było mieć tą wyciągarkę. No i jest, i się przydaje. Dobra, przebieram się i jedziemy. Czemu?
Antonio, o co tutaj chodzi?
No bo mama Ani dała nam na Mikołaja skarpetki, wiecie, takie świąteczne. No a że akurat mi się skończyły czyste, no to mam takie. Piękne, nie?
Sexy.
Jak dla dwunastolatki.
Wyglądasz, jakbyś jakiejś dziewczynce ukradł, no, małej.
No właśnie ukradłem jakiejś dziewczynce, tylko dużej, bo to w sumie są chyba dla ciebie.
<laughs> Tak. Ale nie, nie, spoko. Cieszę się, że się przydały i że uratowały ci stopy.
Dobrze, jedziemy. Jesteś gotowa?
No, prawie.
No to lecimy.
A, jeszcze jedno. Miałem wam w sumie pokazać. Przyszło mi takie coś. Nie wiecie, co to jest. To jest po prostu unibal. Końcówka taka ruchoma. Typowo do zawieszeń offroadowych, jakichś tam ekstremalnych. I miałem w Samuraju wyprawowym robić zawieszenie z tyłu takie totalnie jak jest w Jimiku, czyli te dwa wahacze typu Radius i Panhard, ale stwierdziłem, że chcę mieć to zawieszenie już troszeczkę lepsze, a więc będzie właśnie taki unibal jako sierżant i będą dwa wahacze wzdłużne, także zawieszenie będzie miało dużo lepszy wykrzyż i lepszą charakterystykę pracy. No bo po prostu most będzie cały czas w tym samym położeniu, a nie będzie się wyginał w ten sposób podczas pracy. Wiecie, o co chodzi. No, także cieszę się, że to do mnie przyszło. Dwa takie są, jeden właśnie idzie do Samuraja wyprawowego, a drugi idzie do Zmoty. W Zmocie będzie takie samo zawieszenie, tylko trochę dłuższe wahacze. Dzisiaj jest już troszeczkę cieplej, ale wczoraj było wieczorem minus 8-9 stopni. Coś takiego. Niezbyt uśmiecha mi się jeżdżenie Jimem po tej soli, ale staram się ograniczać. Nie jeździmy nim dzisiaj znaczy dzisiaj, nie jeździmy nim ogólnie teraz do domu, jedynie gdzieś jak lecimy w góry, a do domu jeździmy po prostu osobówką, nie? Żeby ograniczyć ten dostęp tej soli ile można. No ale i tak jest lipa, nie? Ta sól to jest najgorsze, co może być dla naszych samochodów terenowych. Jak jest auto terenowe, które nie jeździ w zimie, to wygląda z roku na rok tak samo, nie? A jak jest auto, które jeździ w zimie, no to z roku na rok jego blacharka wygląda coraz gorzej. Teraz takie pytanie. Może trzeba zażądać odszkodowania od zarządu dróg za to, że nam niszczą samochody? Ciekawe, czy by się dało.
Jebło. Pokażę wam to z zewnątrz. Jak to wygląda. Wylądowaliśmy w rowie, no Antek już trochę cofnął, ale mieliśmy lekkiego slajda.
Jestem drifterem!
Tak, wszyscy to już wiedzą.
Dobra, wyjechałem.
Nic nie pękło?
Nie.
Dobra, wpuścisz mnie do ciepełka?
No chodź.
Uważaj, bo dzieci.
No wiem, tylko muszę się rozpędzić, żebym wjechał. Tak, to jest dojazd do posesji. Na chwilę musimy wjechać potem do lasu, żeby przeskoczyć na drugą stronę. Ale staramy się jak najwięcej jeździć takimi drogami. Zobaczcie, tu są domy jeszcze po lewej. Tutaj jakieś Subaru stoi.
Nie wiem, czy było widać.
Koniec?
Dawaj jeszcze, próbuj. Mhm.
A ile jest śniegu? <laughs> No, trochę jest.
Jakieś 30, 40? 30 centymetrów.
No, 30. 30 nowego śniegu. Niestety się nam skończyła droga.
Mamy tutaj bliskie spotkanie z naturą.
Ja tylko nie chcę mieć bliskiego spotkania potem z wgniotkami do wyciągnięcia.
A taki mały update. Jak wpadliśmy do rowu, to skrzywiła się felga.
Felga się zgięła, ale no trzeba ją młotkiem naklepać.
No. Teraz?
Musimy zjechać kawałek w dół i inną drogą do góry. Bo tutaj no już jest za dużo śniegu, nie?
Czyli nasz skrót do Bikaja jest spalony na czas zimy.
Zobaczymy, bo jak go zjedziemy w dół, zrobią się ślady, trochę się ubiją, no to może się uda, nie? Ale na razie do góry ciężko. No brakło nam dosłownie 100 metrów, nie? A czekaj, tu miałem w dół jechać.
No dzisiaj jest Bikaj otwarty ostatni dzień i dopiero potem pierwszy dzień świąt, więc chcemy jeszcze zdążyć na taką przedświąteczną kawkę.
To nie było mądre jechać z otwartym oknem. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. Sio. Tu jeszcze jeden.
Ja to zawsze na takich drogach, jak jedziemy tak w dół,
Czekaj, muszę to wyczepać.
to się tylko modlę o to, żeby nie leżało gdzieś zwalone drzewo, nie?
Jak nie mamy piły.
Nie mamy piły, tak? No okej.
Ale jakby co, mamy wyciągarkę, możemy zawsze drzewo przesunąć wyciągarką. Czy to jest ta sytuacja, o której właśnie mówiłeś przed chwilą?
Tak, ale tutaj jest jeszcze spoko, bo jedziemy pod górkę, czyli możemy się cofnąć, a ja boję się takiej sytuacji w momencie, kiedy jedziemy w dół, nie cofniemy się i nie ma jak zawrócić. Ale może tu się uda objechać, zobaczymy.
Udało się, dotarliśmy do drogi!
Zima 0, Antoni 1.
Sprzęgło -1.
Ikają przybywamy.
No, to miała być wycieczka na 10 minut, a była wycieczka na 2 godziny. Paczka?
Dopiero wczoraj przyjechał kurier.
Paczka wysłana. Jak zwykle przyjemnie, cieplutko. Jest już kawka. Jesz jakieś ciastko?
Nie, jedziemy na urodziny do mojej mamy. Wiecie, grudzień to jest taki miesiąc urodzin, nie? Nie tylko świąt Sylwestra, tylko też urodzin.
Na pewno nie chcesz?
Także jest moje ulubione numer 1, czyli serniczek.
Kurde, jak to miga, mruga.
I jest moje ulubione numer 3, czyli z borówką, bo dwójka... Nie, w sumie to jeden na pierwszym miejscu jest ex aequo serniczek z szarlotką.
Moja ulubiona jest szarlotka zawsze. No i sernik w sumie też. To co? Wracamy tą samą drogą?
No, trzeba przejechać ten zjazd nasz.
Dobra, może się...
Pamiętaj, że musimy być w Bielsku.
No, ja muszę jeszcze ten pas tylny skończyć.
O którejś tam godzinie w miarę. Ale co, że dzisiaj?
No. Zobaczymy.
Kata ci zje.
To jest Finek. Finek jest tutaj pieskiem właścicieli. Jest bardzo sympatyczny, tak? Proszę się popatrzeć do kamery. Jak lubicie pieski, to zawsze można sobie z nim tu pogadać. Powiem wam, że strasznie lubię takie wyjazdy offroadowe wieczorem albo nawet po pracy. Wyskoczyć sobie na chwilę na offroad, dojechać sobie do chatki, wypić kawkę i z powrotem wracać do roboty albo do domu. Nie? Przyjemnie. Wolę to niż siedzenie i oglądanie telewizji albo Netflixa.
Nie wiem, czy wiecie, bo czy już o tym wspominaliśmy, a jesteśmy razem ze sobą 2 lata, w styczniu będzie 2 lata, nie spędziliśmy ani jednego dnia w domu. Ani jednego.
No, my do domu tylko przyjeżdżamy, myjemy się, robimy pranie, śpimy i uciekamy.
On ma takie owsiki, że on nie jest w stanie usiedzieć na tyłku w jednym miejscu.
Bo się mówi takie, że w domu ludzie to umierają, nie? No, w innej kolejności. Wracamy już z powrotem i zjeżdżamy teraz tą górką, gdzie nie daliśmy rady podjechać do góry. I zaraz zobaczcie, tutaj jeszcze myślę, że jakbyśmy tutaj dojechali, to byśmy już dali radę. A zobaczcie, ile nam brakło, bo jedziemy teraz po prostu od drugiej strony. No, kamera mi padła w międzyczasie. Zobaczcie, tutaj jest ten najstromszy taki moment, a tam na dole już właśnie widać nasze ślady. No, dosłownie 100 metrów, nie? Myślę, że jakby Jimmy miał więcej mocy, to by wszedł, no ale te... O, tutaj się zaczynają ślady też. To był maks. No ale też jak teraz przejechaliśmy z góry, to może być tak, że łatwiej tu będzie wjechać następnym razem. No zobaczymy. Wszystko zależy od śniegu. U nas się ten śnieg zmienia codziennie. I różne podłoże jest po prostu, nie? Dobra, kończymy. W sensie uciekamy. Może jeszcze coś nagram po drodze, a jak nie, to nie.